Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Od zawsze powtarzam, że dobro wraca. Czyli to, co wysyłasz w świat, to do ciebie wróci. To okrąży pół świata i na pewno do ciebie trafi. Czyli tak właściwie to, co siejesz, to zbierasz. I jestem o tym głęboko przekonana. Jest tylko jeden warunek. Nie musisz oczekiwać nic w zamian. Jeżeli po prostu dajesz światu, rozdajesz radość, szczęście, optymizm, dobroć i wszystko to, czym jesteś w stanie się podzielić tymi swoimi zasobami, to to na pewno do ciebie wróci. Z innej strony, w niespodziewany sposób, ale na pewno do ciebie przyjdzie. I to nie jest tak, jak czasami myślisz, że ja komuś coś dobrego zrobię, to on mi za to odpłaci. Tak to niestety nie działa. Czyli to nie działa jak sprzężenie zwrotne, czyli ja daję tobie, ty musisz albo ty chcesz mi coś oddać. Nie, jeżeli nie oczekujesz niczego, tylko dajesz, to to przychodzi z nieoczekiwanym czasie, z nieoczekiwanego miejsca i nagle się okazuje, że tak to wszystko do ciebie trafi. Podobnie jest pewnie ze złem. Ja nigdy nie próbowałam, ale jeżeli siejesz, to, to i tak do ciebie na pewno wróci. Ja dziś po raz kolejny przekonałam się o tym. Przekonałam się o tym, że dobro wraca. Moje koleżanki, z którymi rozstawałam się przy zmianie pracy, obdarowały mnie cudownym prezentem. Na desce do serów miałam grawer Alina, uskrzydlona dziewczyna. Czy to nie jest cudowne? Czy to nie cieszy? Czy to nie jest dowód na to, że dobro wraca? Dla mnie to jest dowód, najważniejszy dowód, ponieważ dotyczy mojego życia. Pamiętaj o tym, warto być dobrym, warto być uczciwym i warto wysyłać pozytywne wibracje w świat, bo wrócą. Miłego dnia.